Nieraz studenci udowadniali nam, że można łączyć studiowanie ze spełnianiem marzeń, takich jak Klaudii. Czy Kika zauroczy nas swoją muzyką, a w przyszłości porwie serca tłumów? Zapraszam do obejrzenia materiału KontraTV. Cześć.
Cześć, witam.
Kiko, powiedz mi, co studiujesz i co tutaj robisz?
Od października tego roku studiuję kulturoznawstwo, a tutaj dzisiaj gram koncert w ramach konkursu Natchnienie 2000, który polega na tym, że można się zgłosić, jeśli gra się swoje kawałki i dla mnie to jest bardzo fajna inicjatywa i mega to popieram.
A powiedz mi, od jakiego czasu sama tworzysz muzykę?
No, pierwszy tekst napisałam w podstawówce, ale to było tak straszne, że wolę o tym nie mówić. Natomiast myślę, że tak rok po tym, jak zaczęłam grać na gitarze, chyba takie pierwsze piosenki powstały, to było tak, nie wiem, miałam około 15 lat może.
Dlaczego płaczesz? Czy ktoś skrzywdził twoje serce? Czy choroba cię dopadła? Tak, choroba, brak pieniędzy, o.
Czy uważasz, że muzyka to jest to, co chcesz robić w przyszłości?
Oczywiście chciałabym bardzo założyć zespół, taki full zespół z perkusją, z basem, w ogóle marzę o akordeonie w swoim zespole, to na pewno. No i szukam takich ludzi, na razie jeszcze nie znalazłam, którzy po prostu będą czuć, nadawać na tych samych falach co ja, nie?
Brudne usta śpiewać już nie chcą, ani uśmiechać, ani gaworzyć.
Jaka jest tematyka twoich piosenek?
Jest bardzo różna. Po pierwsze, bardzo nie lubię pisać takich romantycznych piosenek, to mam chyba taką jedną tylko. Dużo piszę o przyrodzie, która mnie bardzo inspiruje. No także o takich sytuacjach społecznych i daję, powiedzmy, można powiedzieć, że daję przez swoją muzykę wskazówki, co jest dobre, a co złe, nie? Coś takiego.
Yeah, yeah. Z koniczyny białe wieńce, yeah, yeah. Z koniczyny białe wieńce, aj, aj.
Co sprawia, że masz pomysł na jakąś piosenkę? Co cię inspiruje najbardziej?
Z pomysłami to jest tak, że to samo przychodzi. Kiedyś Michael Jackson powiedział w wywiadzie, zapytany, skąd się wziął ten taki bas do Billie Jeana. On powiedział wtedy z nieba i w sumie to jest prawda, bo tak, to samo przychodzi i po prostu zaczyna się pisać.
Tak wysoko w chmurach, gdzie rządzi natura, Powiem wam, idę tam. Powiem wam, idę tam.